Jeżeli próbujesz zgubić zbędne kilogramy, bądź też byłeś lub byłaś na wielu dietach, które nie, nie do końca dawały dobre rezultaty, a jeżeli już dawały jakieś rezultaty, to były one krótkotrwałe lub też bardzo słabe. To być może w tym odcinku znajdziesz jakieś odpowiedzi, bądź też zrozumiesz, dlaczego mogło tak się dziać. Witam Cię, Marcin Smelczysz z tej strony Good Vibes Hypnotherapy. Witam Cię w nowej serii odcinków z cyklu Ciało Mówi. Ta seria odcinków będzie poświęcona, jak nasze ciało komunikuje się z nami każdego dnia, wysyłać, wysyłając nam sygnały, informacje dotyczące naszej przeszłości i dotyczące naszego zachowywania się, mówiące nam, dlaczego podejmujemy takie, a nie inne decyzje, które wpływają na nasze ży- życie codzienne i na jakość naszego życia. Więc chciałbym się tutaj podzielić z Wami jako praktyk Quantum Healing Hipnozy, praktykując na co dzień z moimi pacjentami na wiele tematów, które odkrywam podczas właśnie sesji indywidualnych z, z pacjentami. I dzisiaj, skupiając się na temacie otyłości, chciałbym poruszyć kilka kwestii, które są dosyć istotne, aczkolwiek cały ten proces jest bardzo indywidualny dla każdego z nas. Jakiekolwiek schorzenia i problemy i dolegliwości możemy mieć w naszym ciele, są one bardzo indywidualne, aczkolwiek wiele z nich ma, ma wiele wspólnych mianowników i to się często bardzo sprawdza. Wszyscy mamy wewnętrzną równowagę i harmonię, która niestety często jest zaburzona poprzez przeszłe sytuacje i doświadczenia, które są zakodowane właśnie w naszym ciele. Często czynniki jakieś powtarzają się, które wpływają na dane dolegliwości, więc jeżeli mówimy tutaj o otyłości, e, trzeba zaznaczyć kilka ważnych kwestii. E, jeżeli mówimy o otyłości, często ona jest związana z jedzeniem emocjonalnym. E, na czym to polega? Powiedzmy sobie, że była jakaś trauma, która była w przeszłości, czy to było dzieciństwo, czy jeszcze dalej nawet. E, powiedzmy sobie, że to było dzieciństwo i była jakaś sytuacja, w której umysł miał bardzo ciężko sobie poradzić, więc jedynym rozwiązaniem, jak, jakie znalazł, to e, właśnie zajadanie tych emocji. Więc e, poprzez to zajadanie właśnie to było rozwiązanie tej sytuacji, która się wydarzyła, która była traumatyczna. E, więc potem, kiedy dorastamy, już tą sytuację może pamiętamy na poziomie świadomym, ale nie mamy tego połączenia emocjonalnego, które było związane właśnie z tą sytuacją i dlatego jest problem tycia, dlatego jest problem taki typu jedzenie nieodpowiednich rzeczy i zajadanie się. Na poziomie świadomym nie pamiętamy tego, tego zdarzenia i po prostu pamiętamy jedną rzecz, że od zawsze było, było nasze podejście do jedzenia takie, a nie inne.
Kolejnym czynnikiem, który wpływa na otyłość, jest ochrona. Ochrona, czyli zbieramy taką, budujemy taką warstwę ochronną, która chroni nas, chroni tą naszą wrażliwą część. I często związane to jest, powiedzmy tutaj, bo to, tak jak powiedziałem, że to jest bardzo indywidualne dla każdego, aczkolwiek to się często powtarza, e, chociaż sytuacja może być inna. E, powiedzmy sobie, dam taki przykład. E, mieliśmy ciężką relację, z której ciężko mieliśmy tak zwany przetrawić ten związek, tak? E, I ta sytuacja wpłynęła na nas w taki sposób, że zaczęliśmy przybierać na wadze, ponieważ e, podświadomie e, ta relacja skrzywdziła nas i przez to, że już nie chcemy być krzywdzeni, przybraliśmy na wadze, żeby odstraszać wręcz partnerów lub partnerki, żeby już nie zostać skrzywdzonym czy skrzywdzoną. To jest jeden z czynników ochrony, który jest często powtarzalnym gdzieś tam symptomem, jeżeli chodzi o otyłość. Jeżeli mówimy o ochronie, o tej warstwie ochronnej, to też często jest związane z pamięcią z przeszłych żyć i bez względu tutaj, czy ktoś w to wierzy, czy nie, aczkolwiek tak to działa, pamięć z poprzedniego życia, w którym umarliśmy poprzez zagłodzenie. I teraz pamięć tego wspomnienia, tego zdarzenia wpływa na obecne życie w taki sposób, że bazując na tym strachu, cały czas budujemy tą ochronę, budujemy ten taki zapas do tego, żeby do tego zdarzenia już nie doszło lub też zabezpieczyć się na taką ewentualność. Teraz uwalniając się od tych emocji, e, odkodowując te, te sytuacje, które są właśnie w, w ciele, które, co, przez które ciało nam mówi, e, jesteśmy w stanie uwolnić się od tych sytuacji, przywrócić równowagę i harmonię wewnętrzną i żyć życiem, które będzie bar- bardziej dla nas satysfakcjonujące. Mam nadzieję, że to wideo przyniosło jakąkolwiek klarowność i pokazało trochę inny punkt widzenia na temat otyłości e, i pomoże Tobie w jakikolwiek sposób. Jeżeli tak, daj łapkę w górę. E, Ja dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że jesteś. E, Pozdrawiam, przesyłam bardzo dużo pozytywnych wibracji i widzimy się w następnym wideo. Cześć!